We wstępie szybciutko, moi drodzy, dwa zdania. We wszystkich obliczeniach, jakie zobaczysz, nie brałem pod uwagę spraw związanych z internetem. W większości sytuacji wygląda ono u mnie w następujący sposób. Prędkość pobierania to około pięćdziesiąt siedem megabajtów na sekundę, prędkość wysłania dziewięć z hakiem, a ping w Battlefieldzie cztery oscyluje w granicach czterdzieści dwa czterdzieści osiem milisekund. Powtórzę, że tego wszystkiego nie brałem pod uwagę. Jeśli będzie Ci się chciało i będzie to możliwe z tych danych, możesz pobawić się i sobie policzyć. Nie jestem orłem z matmy, informatyki i w tych podobnych sprawach. To tak słowem wstępu, a teraz zapraszam Cię serdecznie do meritum filmiku. Dzisiaj zaczniemy sobie od pewnego zadania, które dla Ciebie przygotowałem. Za chwilę oddam w tego przeciwnika dwa strzały. Twoim zadaniem będzie zareagować, na przykład poprzez kliknięcie spacji, wtedy kiedy zauważysz, że przeciwnik poruszy się po tym, jak dostał pierwszą celną kulkę. Nie wtedy, kiedy oddałem strzał, tylko wtedy, kiedy zauważysz, że on po moim oddanym strzale uciekł w jakąś stronę. On pójdzie w prawo, w lewo, podskoczy, kucnie, tego dokładnie Ci nie powiem. Po prostu w chwili, kiedy zauważysz, że poruszył się w pewną stronę, kliknij spację. Jeżeli celownik mój będzie stał nadal w tym samym miejscu, co w momencie, kiedy wystrzeliłem, bo nie zdążyłem zareagować na jego ruch, a ty to zrobiłeś, punkt dla ciebie. Jeżeli po kliknięciu spacji ja już zmieniłem ustawienie celownika bliżej przeciwnika i być może też już oddałem strzał, punkt dla mnie. Wszystko jasne? No to uwaga, zaczynamy. trzy, dwa, jeden, start. Ciekaw jestem twojego wyniku, czy udało ci się za pierwszym razem, bo za drugim to już wiedziałeś, o co chodzi i mogłeś wstrzelić się w odpowiedni moment, chociaż to też jest trudne. Jeżeli chcesz, to możesz jeszcze raz spróbować swoich sił. Pochwal się w komentarzu, czy i za którym razem udało ci się być szybszym ode mnie. Zaraz przejdziemy sobie do podobnego zadania z karabinem. Zanim jednak to nastąpi, pokażę Ci jeszcze raz w spowolnieniu całą akcję. Zmierzyłem klatka po klatce czas, jaki potrzebowałem i w sumie Ty również, na to, aby zareagować na jego ruch oraz ile dodatkowo czasu potrzebowałem na to, żeby oddać ostatni śmiertelny strzał. Wyniki są następujące. Od momentu wystrzału aż po moment, kiedy on poruszył się i ja zdążyłem ruszyć myszką, minęło dwanaście trzynaście milisekund. Biorąc pod uwagę fakt, że zostało to nagrane w sześćdziesięciu klatkach na sekundę, rzeczywisty wynik po przeliczeniu wynosi około zero przecinek sto dziewięćdziesiąt dziewięć czy zero przecinek dwieście szesnaście sekundy.
Natomiast dodatkowo, kiedy ruszyłem celownik, namierzyłem go i oddałem śmiertelny strzał, upłynęły łącznie dwadzieścia dwie dwadzieścia trzy milisekundy, gdyż dosłownie kolejna klatka to już był wystrzał, a właściwie po wystrzale. Po przeliczeniu daje nam to wynik około zero przecinek trzysta sześćdziesiąt pięć czy zero przecinek trzysta osiemdziesiąt jeden sekundy. Zaraz mi powiesz, że to fartowne, to przydarzyło mi się tylko raz. Okej, masz prawo tak mówić. Ja tymczasem zapraszam Cię do kolejnego ćwiczenia na sprawdzenie Twojego refleksu. Uwaga, uwaga! Przed Tobą drugie wyzwanie. Z pozoru może wydawać się nieco prostsze. Tutaj mamy ułatwienie w postaci minimapy. Twoim zadaniem, podobnie jak przy poprzednim, będzie kliknięcie spacji w momencie, kiedy oddałbyś strzał w stronę przeciwnika. Jeżeli kliknąłeś spację, a on nie jest na mojej muszce i ma pełne zdrowie, punkt dla Ciebie. Jeżeli kliknąłeś spację, a ja już go namierzyłem i być może też oddałem strzał, punkt dla mnie. Proste, no nie? No to co? Zaczynamy. trzy, dwa, jeden, start. Nie będę tym razem bawił się w odmierzanie czasu. Wydaje mi się, że tutaj nie było aż takiej prędkości, a bardziej polegałem na wyczuciu gry z pomocą minimapy. To co? Gotowe na trzecie wyzwanie? Jak zaraz zobaczysz, gram sobie na spokojnie z karem na fabryce. Zastopuję teraz specjalnie po to, żebyś mógł wykazać się refleksem oraz spostrzegawczością. Podpowiem Ci jedynie, że to będzie czwarty zabity na tej mapie przeciwnik. Ciężko mi było sformułować dla Ciebie zadanie w taki sposób, abyś mógł być szybszy ode mnie i zdobyć ten punkt, także proszę Cię o trochę wyrozumiałości. Do rzeczy. Twoim zadaniem będzie kliknięcie spacji w chwili, kiedy byś zaczął przymierzać do przeciwnika. Domyślnie kliknął prawy przycisk myszy. Czyli musisz go zauważyć w momencie, kiedy ja to zrobiłem i udało mi się nawet oddać celne kule. Punkt dla Ciebie jest wtedy, kiedy klikniesz spację, zanim ja zacząłem do niego przymierzać. Natomiast logicznie punkt jest dla mnie w chwili, kiedy znajduje się on już na mojej muszce lub jest końcowa animacja przymierzania do oka broni. Nie będę przedłużał, zaczynamy. trzy, dwa, jeden, start.
Wrogiego żołnierza. To jest to, panowie! Prowadzimy to!
I co, udało Ci się? Powiem Ci szczerze, że to było mega, mega trudne. Oglądając ten filmik za pierwszym razem, kliknąłem spację w chwili wystrzelenia do przeciwnika, w ogóle go nie dostrzegając. Oczywiście nie wiedziałem, że to będzie ten czwarty. Ile czasu mi zajęło od momentu pojawienia się go na ekranie do zareagowania? Jak obstawiacie? Za zareagowanie rozumiem początek odwrócenia się w stronę przeciwnika. Przy okazji okazuje się dziwna sytuacja z hitregiem, albo to jakiś bug w grze, albo tak się stało z racji małej prędkości wylotowej pocisku. Okazuje się, że upłynęło tym razem więcej, bo dwadzieścia jeden milisekund w grze, czyli grając sześćdziesiąt klatek na sekundę, po przeliczeniu upłynęło zero przecinek trzysta czterdzieści dziewięć sekundy. Od zareagowania do wystrzelenia pierwszej kuli podobnie, po zero przecinek trzysta sześćdziesiąt pięć sekundy. Całość od momentu, kiedy pojawił się przeciwnik na ekranie, do pojawienia się pierwszego hitragu to zero przecinek osiemset trzynaście sekundy. W porównaniu do pierwszej akcji wolniej, ale przeciwnik też trudniej dostrzegalny, no i większy dystans dzielący mnie od niego. Dobra, to lecimy szybko z kolejnym zadaniem, tym razem na serwerze Only Pistol. Jest to wycinek z gry, gdzie zrobiłem ponad dwadzieścia killstreaka, także jak chcecie zobaczyć całość, to piszcie w komentarzach pod filmem. A teraz do rzeczy. Za chwilę oddam w tego przeciwnika celny strzał. Po chwili pojawi się kolejny przeciwnik, w którego oddam dwa strzały. Podobnie jak w zadaniu pierwszym, twoim zadaniem będzie kliknięcie domyślnie spacji wtedy, kiedy zauważysz ruch przeciwnika po oddaniu przeze mnie pierwszej kulki. Mam nadzieję, że Ci się uda. Tradycyjnie punkt dla Ciebie jest wtedy, kiedy klikniesz spację, zanim ja ruszyłem celownik w jego stronę. Nie powiem Ci, w którą stronę się poruszył, o ile w ogóle on to zrobił. Logicznie punkt jest dla mnie wtedy, kiedy po kliknięciu przez Ciebie spacji mój celownik przemieścił się już w jego stronę lub nawet już oddałem strzał. To co, zaczynamy? trzy, dwa, jeden, start. Tradycyjnie było to trudne, szczególnie za pierwszym razem. Jak chcesz, to spróbuj jeszcze raz zapauzować w odpowiednim momencie. I tak wiem, zdaję sobie z tego sprawę, że ja byłem wtedy w grze bardzo skupiony, a ty teraz nie jesteś, ale zobacz, z drugiej strony uprzedziłem cię, co się będzie działo, że zaraz wyskoczy przeciwnik, a dodatkowo dałem ci małą podpowiedź, więc twoje szanse na zapauzowanie znacznie wzrosły, co nie? W ogromnym skrócie, czas mojej reakcji na jego ruch od kiedy pojawił się na ekranie i zacząłem kierować w jego stronę celownik, to po przeliczeniu zero przecinek sto czterdzieści dziewięć sekundy, natomiast między pierwszą a drugą śmiertelną wystrzeloną kulą, jak się okazało, minęło zero przecinek trzysta sześćdziesiąt pięć sekundy.
Mam pytanie do Ciebie, czy chcesz, bym stworzył filmik z kolejnymi podobnymi wyzwaniami, już bez przeliczania czasu, a tylko na sprawdzenie Twojego refleksu oraz ogólnie tego typu filmiki, kiedy szybko zabijam przeciwników.
No. Tak to.
No i oczywiście, czy chcesz się dowiedzieć, co można zrobić, aby zwiększyć prawdopodobieństwo osiągnięcia takich szybkich reakcji? Daj znać w komentarzu poniżej. Przy okazji, jeśli nie chcesz przegapić kolejnego odcinka, zasubskrybuj mój kanał i dołącz do mojej społeczności. Zapraszam Cię do pooglądania dwóch mini killstreaków na lokerze oraz do takiej małej serii Epic Kills and Headshots z serwera Only Pistol. Są to stare filmiki z podłożoną muzyką w tle. Na dzisiaj bardzo Ci dziękuję i do usłyszenia w kolejnym filmiku. Na razie!